2 złote 2021 stało się faktem. Witajcie i już jest 2 złote 2021. Pokazało się już w lutym, wysyłacie mi zdjęcia. To jest przesyłka od mojego widza. Dzięki Ci, Daniel, jak tam kiedyś będę na przekopie Mierzei, to dam Ci znać i podziękuję jeszcze raz. Dwójeczka 2021 na moim kanale. Dziękuję, też była moneta 5 zł 2021, już wcześniej miałem. Jest ta dwójeczka, jaki nakład? Pewno wysoki będzie, ponieważ pokazała się już moneta w lutym. Zobaczmy drugą stronę. 2021 2 zł jest faktem. Tak jak powiedziałem, na razie nie pytajcie mnie o cenę, nakłady, bo to będzie wiadome dopiero w przyszłym roku, w styczniu. To jest fakt, jest już 2021 2 zł, jest też 5 zł. No i tutaj też również 5 złotówka 2021, jakby jeszcze ktoś nie wiedział, już jest też. Jakie będą nakłady, tak jak powiedziałem, w styczniu będzie wiadoma cena, nie pytajcie mnie. Czy warto kupić woreczek, też mnie nie pytajcie, to jest, pamiętajcie, loteria i nigdy nie wiadomo, jak potoczą się dalsze losy monet. Póki co ja Wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się, do następnego, hej.